Siemano, jesteśmy dzisiaj w Reshape Zabrze, standardowo najlepsza siłownia tutaj na Śląsku. Lecimy dzisiaj klatkę, barki, triceps, czyli troszeczkę odwrotny zestaw niż ostatnio. Klatka dzisiaj będzie priorytetowa, dlatego ją ładnie dowalimy. No i oczywiście zaczynamy od brzucha, standardowo każdy trening zaczynamy od brzucha po to, żeby ta kosteczka była twarda i ładna.
I wyszło. <laughs>
<laughs> Także działamy. Mocno podskoki, dawaj, dawaj, dawaj. Popraw sobie biceps. Hop, hop. Tak jest, mocno w głowie. Nogi przyklejone do ziemi. Tak. Okej, druga strona tak samo. Okej, stajemy sobie wyprostowani i schodzimy powoli na rękę do przodu. Hop. Tutaj, głęboko. Oddychamy 3 razy i wracamy. Ok, lecimy 5 razy takie. Okay, łapiemy sobie gumę troszeczkę wężej i naciągamy ją bum, do siebie 20 razy. Łączymy łopatki ładnie ze sobą. Dokładnie, klata do przodu i ładnie łączysz łopatki ze sobą. Mocno ściągasz do środka. Tak jest. I dynamicznie jedziesz. Jeszcze 10. Raz, dwa, trzy. Mocno otwieraj klatę. 6. Ok. I dajemy sobie pod buty gumę. Unosimy przed siebie 20 razy. Dopinamy klatkę, barki. Nie za wysoko do linii oczu. Troszkę szerzej sobie złap. Jedziemy. Do linii oczu. Klata do przodu cały czas. O właśnie. Dla naszych ludzi na grupie taką rozgrzeweczkę możecie sobie wrzucać. Nie musicie korzystać z tej, którą wrzucałem wam w linku. Ona też będzie doskonała do góry ciała. Także możecie z niej korzystać. I przechodzimy do brzucha. Zaczynamy od unoszenia nóg. Czyli wskakujemy sobie na drążek.
Zaczynamy.
I wyprostowane nogi, nie za wysoko, tak żebyś poczuł tutaj napięcie w dolnej części, ok? Raz, wydech u góry, wydech u góry. O właśnie. Starajcie się pracować świadomie oddechem, żeby przy napięciu brzucha wypuszczać mocno powietrze. Dzięki temu te dopięcie, one będzie dużo lepszej jakości. 10. Raz. Dawaj, dawaj, 2. Dopinaj ten brzuch porządnie. 5. 6. I dla naszych osób na grupie to jest drugi zestaw na brzuch, także robicie sobie go w drugim dniu treningowym. Ten, który wrzucaliśmy poprzednio, był pierwszym. Będziecie robili 4 zestawy na brzuch, ok? Znów wskakujemy na drążek i robimy rower w powietrzu, dobra? Czyli taki bardziej marsz w sumie. I jedziemy.
Taki rower.
Dokładnie. Prostuj do końca biodro, na dole, tu, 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 do końca. O właśnie. Dawaj, dawaj.
Tak mam bić nogę?
Tak. 10, raz, 2, 3. I ostatnie ćwiczenie będzie z gumą. Jeśli macie wyciąg górny, to doskonale, bo możecie sobie zrobić to ćwiczenie z wyciągu górnego, natomiast my użyjemy gumy do tego. Chociaż mamy wyciąg, ale pokażemy wersję dla osób, które wyciągu mogą nie mieć. Czyli łapiemy sobie gumę, podchodzimy i garbimy się mocno, mocno wypuszczamy powietrze. Okay? W dolnej fazie ruchu chcecie mocno wypuścić powietrze, zaokrąglić plecy i mocno ścisnąć wszystkie mięśnie brzucha razem ze sobą. Dzięki temu napięcie będzie bardzo dobre. O właśnie. I wydech na dole, Dawid. Tak jest. Wypuść mocno powietrze. Rozciągnij bardziej u góry i zgarb się mocno. O właśnie. Dokładnie. Okej, super. Tak jak wspomniałem, możecie to robić również z wyciągu górnego ze sznurkami. Wtedy sznurki macie przy głowie i analogicznie tak samo wykonujecie to ćwiczenie. Troszeczkę jest lepsze napięcie, jeśli macie wyciąg, ale jak się mocno skupicie, to z gumą jesteście też w stanie dobrze to wyczuć. Jak czujesz, Dawid?
Czuję. <laughs> Czuję, czuję.
To ładnie. I lecimy 3 takie serie, 20 powtórzeń, minimalnie 15. Druga seria.
Jakie przerwy między?
Minutka. Czyli lecimy 3 ćwiczenia bez przerwy, minuta przerwy, kolejna seria. Było cardio dzisiaj? Na czczo?
Było cardio.
Doskonale.
Godzina 7 rano, 5,5 godziny snu, ale cygaro.
No.
Po cardio medytacja, po medytacji opalanie.
O.
Także Miron, Miron, <laughs> co tu się dzieje, nie?
<laughs> Full package.
Patrz, co tu się dzieje. Dobre światło to jest.
<laughs> To jest wszystko dobre.
Oh.
Jeszcze formę musimy zrobić też.
<laughs> Też dobrą.
<laughs>
Z cyklu Mental. Kochani, mam dla was tip, który mi pomógł bardzo w trenowaniu. Nie macie pojęcia jak bardzo. Bardzo. <laughs> Także bardzo, bardzo. O co chodzi? Ja już chodzę na treningi na takiej zasadzie, jakbym chodził myć zęby. I teraz, dopóki nie jest ciężko, to na trening ja mogę iść bez problemu. I idę, mogę pojeździć na rowerku, mogę sobie poćwiczyć. I po prostu robię to na totalnym luzie, podchodzę do tego naprawdę jak do mycia zębów. I dopiero jak się robi ciężko, dopiero wtedy aktywuję w sobie albo agresję, albo złość. Na te kilka powtórzeń ja się staram. Tak to ja tutaj jestem bezwysiłkowo. I teraz wy musicie to w sobie wyczuć, żeby przychodzić na siłownię na luzie, spędzacie miło czas, trenujecie, trenujecie, trenujecie i w pewnym momencie się robi ciężko. I dopiero wtedy aktywujecie w sobie power i po podanej serii od razu wrzucacie na totalny luz. I jakby się nic nie działo. Także dlatego często zobaczycie na vlogach, że jak ja ćwiczę, schodzę, to się od razu uśmiecham, jest pełny luz, bo chcę wyluzować. Także to jest złoty tip. Na luzie i aktywujemy złość tylko wtedy, kiedy trzeba. Także bawimy się poziomami świadomości. Ci, co czytali książkę, to wiedzą. Lecimy.
Tak jest, jeszcze 5. Raz. I zaczynamy od pierwszego ćwiczenia na klatkę piersiową. Będzie to wyciskanie leżąc, ale w troszeczkę innej kombinacji niż znacie, czyli typowe 3-4 serie zostawiamy gdzieś tam z boku, wchodzimy w tak zwane fale, czyli wykonujemy sobie 6, 4, 2 powtórzenia z minutową przerwą pomiędzy. Następnie wykonujemy drugą falę 6, 4, 2, ale już zwiększamy obciążenia względem tej pierwszej fali. Czyli na początku mogłeś robić na 6 powtórzeń 60 kg, ale w drugiej fali już zwiększasz do 65, tak? W oparciu o ciężary maksymalne, tak sobie to dobieramy. Kto jest na grupie, ten wie, jak to ma dokładnie robić, bo jest wszystko w planie opisane, natomiast wy zobaczycie namiastkę tego, jak to powinno wyglądać na filmie. Działamy. Musicie pamiętać o tym, żeby absolutnie zawsze ustawiać klatkę maksymalnie z przodu, łopatki w dole, nawet jeśli ucieka Wam za każdym razem ta klatka, poprawiajcie ją za każdym razem, żeby pilnować tej pozycji. Także jedziemy, moi drodzy, dwie serie rozgrzewkowe i później 6, 4, 2, 6, 4, 2, dwie fale. Dopnij ją u góry, przytrzymaj. Jeszcze raz. Ok, wystarczy. W zeszłym tygodniu zaczynaliśmy sobie falę od 50 kg, dzisiaj progresujemy, więc lecimy pierwszą szóstkę na 60 kg i analogicznie później zwiększamy ciężar, czyli kolejne 6 powtórzeń, w następnej fali już będzie 65. Także lecisz, Dawid, mocno. Raz. I zwiększamy do 70 kg na 4 ruchy. Ok, łyczek wody, wjeżdżamy w to.
Ustaw łopatki i lecimy. Mocno. Raz. Dopinaj u góry. Dwa. Trzy. Pracuj. Jeszcze raz. Hop. Świetnie. Okej. I zostały nam dwa ruchy.
Kaszka z myszki.
Polecimy sobie na 75 kg, więc po 2,5 dołożymy na stronę. Hop. Skupienie, ustaw się. Jedziesz. Dwa ruchy. Mocno. Raz. Bez odbijania, bez odbijania. Hop. I dopięcie, dopięcie. Okej. Super. Elegancko. Więc teraz odpoczywamy sobie po tej fali z 2-3 minuty i zaczynamy znowu 6, 4, 2, ale już na wyższych obciążeniach o jakieś 5%. Czyli zaczynamy od 65, 75 i 80. Spróbujemy.
Tak! <laughs> Rzucaj we mnie!
Lecimy.
Dzień dobry, witam, cześć, cześć. Nazywam się Dawid Piątkowski. To jest mój trener. A to moje przeznaczenie.
Dwa ruchy. 5. Jeszcze raz, jeszcze raz. Super. Elegancko. Bardzo ładnie.
Mam minimalny problem, żeby dopiąć tą klatę.
No, bo wiesz, musisz jednak w miarę prostować to łokcie, żeby ona, te dopięcie ciężko jest zrobić, jak niektórzy, wiesz, nie dociągają łokci, więc nie chcemy robić przeprostu, żeby ten łokieć wyskakiwał nam, ale chcemy robić wyprost, mimo wszystko, nie?
Ale mają być...
Ten lockout, czyli takie dopięcie. Tak samo jak robisz przysiad, to prostujesz do końca biodro, żeby to wszystko tutaj dopiąć, nie? A nie zatrzymujesz się tak, mając tyłek z tyłu, nie?
Okej.
Okej.
Okej. No, to teraz będzie ciekawie. 75.
3, 2, hop. Lecimy. Mocne 4. Raz. Dawaj, dawaj, dawaj. 2. Płynnie, płynnie, płynnie. 3. Dopinaj, dopinaj. Jeszcze raz. Hop, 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 hop. Okej. To już ciężko. Zrobione. Okej. Dwa ruchy zostały nam, Dawid. Ale jak odpoczywasz, to ja przynajmniej wykorzystam tą sztangę na chwilę.
<laughs> Nie, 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 nie. Nie, nie, tego nie pokazuj, nie, weź go nie pokazuj. Na świeżości ja też tak w FTC udawałem.
Okej, możesz jechać.
Rozgrzałeś ciężar.
<laughs> Tak.
Ale ty masz łatwiej, bo ty masz klatę większą. No patrz, ja mam.
Kuj żelazo, póki gorące. Dawaj. <laughs>
Pokaż, no wyglądało łatwo, nie? <laughs>
W teorii. Dwa razy. Jedziemy. 3.
Nie, bo ja wiem, jak to będzie wyglądać, się wstydzę. Chwilę, muszę zmienić poziom świadomości. <laughs> Dobra.
Chcesz się napić jeszcze?
Nie? Let's go.
Dobra. 3, 2, ostatnia seria. Jedziesz na maksa.
O kurczaczki.
No, skup się. Mocno. Nie trać pozycji. Dawaj, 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 dawaj! Super.
Zajebiście. <laughs> W ogóle mnie nie skompromitowałeś. <laughs>
No, także tak jak zaczynaliśmy w poprzednim odcinku od ciężkich barków, tak dzisiaj zaczynamy od ciężkiej klaty. Klata ma dużo włókien szybko kurczliwych, dlatego potrzebuje takiego impulsu w postaci dużych ciężarów. No i progresujemy z treningu na trening, to jest najważniejsze.
Moje ego dostało impuls. <laughs>
Okej, ruszamy z drugim ćwiczeniem, moi drodzy, rozpiętki na lekkim skosie w górę. Tutaj zwróćcie uwagę na to, że idziemy powolną fazą ekscentryczną, czyli 3 sekundy w dół, rozciągnięcie, sekunda zatrzymania, bum, dynamicznie dopinamy. Ok? Kładziemy się na ławce. Klata znowu mocno z przodu, tak jak przy wyciskaniu. Tu sobie je. I po takim ruchu je cały czas prowadzisz. Wolniej w dół. Na 3 sekundy. Raz, dwa, trzy. Zatrzymanie, bum, zamykasz. Raz, dwa, trzy. Hop, góra, dwa. Raz, dwa, trzy. Tak jest. Ta dłuższa faza ekscentryczna daje wam jeszcze lepsze uszkodzenie na klatce. Dokładnie tak. Mocno dopinaj. Nie odpuszczaj napięcia u góry. 8. 3 serie. Zwiększamy sobie delikatnie w górę. Zaczęliśmy od 15, myślę, że teraz 17,5 i na 20 skończymy.
Tak, Miro. Okej.
Także moi drodzy, skupiajcie się na tym, żeby progresować z ciężarem, żeby pracować na idealnej technice w odpowiednim tempie, ale ciężary to jest podstawa. Inaczej mięśnie mają potrzebę rozwoju, jak nie są stymulowane.
Damy im tą potrzebę.
Nie damy im wyboru, <laughs> nie damy im potrzeby.
<laughs> To są dwie potrzeby. <laughs>
Będą chciały rosnąć. Jedziemy ładnie. 10 ruchów. Przynajmniej. Najlepiej 12. Powoli w dół i mocna góra, Dawid. Raz, pięknie. Dopinasz. Pełne skupienie. Dwa. Twój mózg siedzi w klacie teraz. I tylko ona pracuje. Trzy. Mocniej dopinaj u góry. Tak jest. Pracuj, pracuj. 5. Ładnie.
Nie boli.
<laughs> Coraz lepiej, nie?
Coraz lepiej wchodzi.
Jest taka różnica między tym, co było na początku, jeśli chodzi, wiesz, o, widzę świadomość nawet pracy tych mięśni, że je lepiej napinasz, że ciężary są większe, wszystko jest na lepszym poziomie, a to jest dopiero drugi tydzień, nie?
Nie, ale to jest to, że każda twoja uwaga wpływa na to, że jak ja się bardziej koncentruję, to serię dopinam to na końcu, a ja zawsze puszczałem i teraz ja tak samo intuicyjnie,
Tak. Dokładnie. To jest ta różnica.
szukam, czy to robić trochę wyżej, czy trochę niżej, żeby to dopiąć.
Tak. Dokładnie.
No.
Bo już masz taką potrzebę, bo ja już ci, wiesz, daję drogowskaz i już poszukujesz tej drogi, nie?
No.
A teraz jak przychodzisz sam na trening, to działasz z automatu, po prostu robisz to, nie? Bez żadnego tempa, bez specjalnego, wiesz, skupienia na napięciu i tak dalej. Ciężary też są przypadkowe, bo nawet nie wiesz, ile tydzień temu robiłeś, nie? A mamy to wszystko ponotowane i wszystko to idzie, nie?
No. Żarty się pomału kończą. Cieszę się, że zaczynają ciężary wchodzić. Ale i tak Miron musiał mi oczywiście zbesztać za to, że źle wymieszałem szejki. <laughs> Ale słuchajcie, ja już z całą reklamówką przychodzę na trening, nie? Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej info na temat tego, co piję, kiedy piję, dlaczego piję, bo to jest cała technologia, nie? Także smacznego.
<laughs> Co on tam <laughs> wam przewija za bajerkę? <laughs>
No to będzie ciekawe, trenerze.
Powoli w dół, kontrola i dotąd. I jedziesz góra. Raz. Mocno. Napięcie, napięcie. Dwa. Dobrze. Trzy. Nie trać pozycji. Cztery. Jeszcze raz zrób i dopinaj u góry. Hop. Dobra, zmniejsz ciężar. Zrzuć go sobie. Tak. Nie przejmuj się. Jedziemy na 15.
17 czy 15?
15. Ok? I chcemy wyciągnąć w tej serii 12 powtórzeń, więc dobijamy jeszcze 7. Ale kontrola i troszeczkę wolniejsza faza opuszczania. Kontrolujesz, kontrolujesz i dopinasz mocno. 2. Pracuj, pracuj. Ostatnia seria. Hop. 3. Dawaj, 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 dawaj. 4. Jeszcze. Tak, dopięcie jest tutaj. Zauważcie, żeby Dawid mocno się skupiał na środku i dole klaty. Bez przeprostu łokci do dopięcia, dokładnie. Czyli nie chcemy wyciągać barków mocno do przodu, tylko trzymać łopatkę cały czas w dole i mocno pracować właśnie tu dołem. Ostatnio robiliśmy na dół klaty pompki na poręczach, natomiast dzisiaj sobie wykorzystamy maszynę, która działa rewelacyjnie. Bardzo lubię te maszyny, także korzystamy z tego, co mamy na siłowni, a sprzęt jest naprawdę kozacki. Jeszcze 5 ruchów.
12 mamy?
Dawaj, dawaj. Raz.
Miałem nadzieję, że będzie mniej.
Dwa, dopinaj, dopinaj. 3.
Jeszcze raz. Okej, dobra. I tu już lecimy większą ilość powtórzeń. Zmęczyliśmy klatkę dosyć mocno już tam wcześniej ciężarem. Tutaj już ją, powiedzmy, domęczymy, fajnie doizolujemy ten ruch. Także zwiększymy sobie jeszcze odyszkę.
Fajnie, fajnie. <laughs> Odyszkę, nie ma problemu, rzucaj we mnie. Dobrze, że wy wszystkich kulisów nie oglądacie. Miron na mnie wymyślił ksywę. Armani.
<laughs> Tani Armani, póki co. <laughs> Bazarowy.
<laughs>
<laughs> Bazarowy turecki. Dobra, musimy z niego zrobić legitnego, takiego włoskiego ogiera Armaniego.
Na razie jest Fiat.
<laughs> No.
Włoski Fiat.
<laughs> Tak jest. I do 12 mocno. 2. Dopinaj dół i środek, Dawid. O właśnie. Niżej barki, niżej barki, nisko barki. Dawaj, dawaj. O, raz. Niżej ten bark. O właśnie, jeszcze raz. Jest.
Czuję, jak mi te barki...
Uciekają.
Znaczy ogólnie naturalnie mam jakoś tak, że jak już jest duży ciężar, to one mi idą tu i chcą tu być.
One zawsze, no. Tak jest.
Muszę je wbić w dół, wtedy jest ok.
Tak.
A dwa już jak walczę, no to kombinacje.
No, prawy troszkę ucieka.
Ale da się. I teraz to jest to, że ja mam zawsze robić półruch jakby co. Ale nie, że...
Nie tracisz pozycji, dokładnie.
No bo jeszcze mam taki nawyk, że chcę zamiast wziąć i zrobić połówkę do końca, ile potrafię.
Tak. Tak. Ale to jak robisz już tą połówkę, to staraj się tą połówkę przytrzymać u góry, czyli nawet jak nie jesteście w stanie wycisnąć do końca, tylko do połowy, to przytrzymajcie w tej połowie, czyli tu hop, napinacie i dopiero opuszczacie, a nie, że tylko takie robimy szarpane te ruchy, nie?
Okej.
I to jest super, to jest naprawdę fajna metoda. Okej, klata z przodu, jedziemy podchwytem, zablokowane łokcie, tak jest. Nie chowaj klaty, cały czas z przodu. O właśnie. Tym samym sobie kończymy klatkę piersiową, bo ona jeszcze fajnie tutaj pracuje, w troszeczkę innym zakresie ruchu, w trochę innym położeniu. No i oczywiście przód barków już fajnie się aktywuje. Dawaj, dawaj. Jeszcze dwa. Dopinaj mocno, tutaj całą część. Raz. Jeszcze raz. Tak jest. Okej.
<laughs> Pięknie. Pięknie. Ale najpiękniejsze jest to, że uwielbiam sobie tak dać w kość. Jest coś pięknego. Od razu widzę City Fletchera, jak ciśnie na siłowni tych wszystkich kozaków, którzy inspirowali, jak Arnold i tak dalej. Pełny but.
No, dzięki temu gladiatorowi trochę łatwiej to pocisnąć. Także...
Nie, od razu. Raz. Płynnie, płynnie, od razu. Bez zawahania. Dwa. Dawaj, od razu. Trzy, jeszcze raz. O właśnie. Dokładnie. Płynnie, ale powoli. Tak jest. Kontrola. O właśnie, tak jest. Mocno, mocno. Całą to górę, całe życie. Tak jest.
Czuję.
Jeszcze. Mocno, mocno. Pracuj. Trzy ruchy. Twoje. Do końca, do końca. Nie odpuszczaj. Dwa. Jeszcze raz.
Co to było, <laughs> kurwa? Co to był za dźwięk, Miron?
Puszczaj. Dwa. Puszczaj. Dwa. <laughs> Okej.
Taki miał być. <laughs>
Łączymy sobie hantle przed sobą, wyciskamy je złączone nad głowę, dzięki czemu w dalszym ciągu mamy przedni akton mocno odpalony i tak naprawdę ten trening będzie głównie właśnie skupiony na przednim aktonie, troszeczkę będzie boczny w późniejszym ćwiczeniu. Lecimy. 12 ruchów, złączone hantle, czyli tutaj bum, bum, trzymasz, tak i wyciskasz.
No.
Tak jest. Dobrze. Mocno. Dwa. Kontroluj, kontroluj. Trzy. Ładnie. Dopinaj u góry. Cztery. Trzymaj plecy. Pięć. Dawaj, dawaj, dawaj. Sześć. Jeszcze raz. Mocno górę. Dwa. Super. Kontrolujesz. Cztery. Trzymaj plecy. Tak. Wchodzisz pod te hantle. Tak. Trzy, cztery. I mamy trzecie ćwiczenie na barki. Będzie to unoszenie w oparciu o ławkę skośną. Generalnie to już ćwiczenie będzie troszeczkę zahaczać nam o boczny akton barków, ale w dalszym ciągu przód będzie również pracował, więc ustawiamy się na ławce w ten sposób. Trzymamy sobie hantle tutaj i pracujemy w literę Y, czyli ani nie do przodu, ani nie całkiem do boku, tylko pracujemy po skosie. Dzięki temu u góry napinamy boczny i przedni fajnie akton barków. Bo w ten sposób działamy. I to jest ostatnie ćwiczenie na barki. O właśnie.
O kurczę.
O właśnie. Teraz jest dobrze. Mocno. 4.
Nie, ale już zaczynam mieć takie jajo w głowie. Gdzie są węgle? Gdzie są węgle? <laughs>
<laughs> Ja głowie. Dobra, moi drodzy. Trzecie. <laughs> Okej. Dawid ładuje węgielki, a ja wam w tym czasie powiemy, co działamy na koniec. Triceps oczywiście na koniec i dzisiaj mamy francuskie wyciskania. Także Dawid, pokazuj, co tu się dzieje.
Lubię Francuzów. Francuza, francuski.
Tutaj ruch mamy cały w stawie łokciowym, prowadzimy do barków i prostujemy sobie, ok?
<laughs> Nagraj jego tricka od dołu.
Kładziemy się.
Weź to pokaż jeszcze raz, nagraj go od dołu.
No. Nic tu nie widać, słabe światło. <laughs>
Jak udo.
Jak twoja łydka.
Ty, Miron ma cztery nogi.
Jedziesz.
<laughs>
<laughs>
Dlatego jesteś mistrzem Polski.
Ok, troszkę szerzej. Prowadzimy do barku. Mocny wyprost. O właśnie. 5. Dawaj, dawaj. 6. 7. Dawaj, dawaj, pracuj.
Czyli kiedy robimy przerwę minutę, kiedy trzy? Trzy między ćwiczeniami?
Generalnie dłuższe przerwy, 2-3 minutowe robimy między ćwiczeniami wielostawowymi, czyli tam, gdzie bierze udział więcej grup mięśniowych, gdzie potrzebujemy trochę więcej złapać tlenu i odbudować ogólnie więcej ATP. Jeśli chodzi o takie ćwiczenia izolowane, to wystarczy minutka, bo nie potrzebujemy po prostu tyle czasu, nie? Do regeneracji.
No to zaczynamy.
Raz, mocno, dopinaj. Pełny wyprost łokcia. 3, 4, dawaj, dawaj, dawaj. 5. Kończymy dzisiejszy trening prostowaniem sznurków z wyciągu górnego i możecie to sobie robić w dwóch opcjach. Albo stojąc blisko przy wyciągu, albo trzymając linki nad głową, prostując je przed siebie. Także my dzisiaj zrobimy tą drugą opcję, ale również jeśli Wam jest z jakiegoś powodu niewygodnie, to możecie robić wersję przy wyciągu. Po prostu. Na boki bardziej otwieraj. Na boki. O właśnie. Klata z przodu. I mocno dopinaj tricepsy. O właśnie, dokładnie. Tutaj bardzo fajnie pracuje długa głowa. <laughs> Nie ta, tylko tricepsa. <laughs> Pracuj, pracuj. Jeszcze 5. 3. Głowa przed siebie, patrz. Przedłużenie kręgosłupa. Tak. O właśnie. Dopinaj mocno. Tak jest. I tym wspaniałym akcentem kończymy dzisiejszy trening.
O, dziękuję.
Jeśli chcecie obserwować również moje przygotowania, to piszcie w komentarzach, może również będą nagrania z mojej formy życia.
Trzymajcie się. Bo ty się przygotowujesz do...
Ja, no sezon jesienny, walka o kartę pro, także najwyższe jakby powiedzmy Liga Mistrzów w kulturystyce, nie?
No, dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żeby...
Były uwiecznione moje przygotowania.
Dokładnie. Do zobaczenia już jutro.
Okej, trzymajcie się, dzięki.
<laughs> Dzięki, Miron.
Piona.